Jesteśmy dwoma szwagrami, którzy od ponad kilkunastu lat razem prowadzą gospodarstwo rolne. Znamy rolnictwo od podszewki. Wiemy, ile trzeba włożyć pracy, nerwów i serca, żeby wyhodować dobre plony. Ale co roku pojawia się ten sam problem. Jak znaleźć uczciwą cenę za naszą robotę i przebić się przez zawiłe negocjacje z kupującymi? Zaczęliśmy więc działać razem z sąsiadami, bo wiadomo, w grupie siła. Większy tonaż równa się lepsza pozycja negocjacyjna. Wieść szła pocztą pantoflową. Dołączali kolejni rolnicy, aż w końcu narodził się pomysł. A może by tak stworzyć coś na większą skalę? Tak powstał AgroKantor. AgroKantor to miejsce stworzone przez rolników dla rolników. Naszą misją jest jedno. Ty skupiasz się na plonach, my znajdujemy dla ciebie najlepszą możliwą cenę. Bez kombinowania, bez ukrytych warunków. Uczciwie, przejrzyście i z korzyścią dla ciebie.